Bez najmniejszego problemu można uzbroić w sam wkręt i on musi idealnie pracować bez żadnego obciążenia. I pierwsze punkty w zawodach FWA. <laughs> Także te duże ryby często trą się wielokrotnie w bardzo różnych miejscach. Tu trochę ikry, tu trochę ikry, tu trochę ikry. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FWA. Otwieramy sezon szczupakowy, ale dzisiaj nie jest 1 maja, dzisiaj jest 3 maja. Pierwszego byłem, co prawda, na mojej dużej ulubionej wodzie, wędkowałem, nawet coś złowiłem, ale pierwszy dzień sezonu to dla mnie zawsze jest więcej pływania, szukania, testowania, sprawdzania, wyciągania wniosków niż konkretnego łowienia. Także co prawda zrobiłem materiał, ale nie byłem z niego tak zadowolony, żeby od razu go publikować. Trochę tego materiału Wam dzisiaj pokażę. Przede wszystkim porozmawiamy sobie o tych wszystkich wnioskach z 1 maja, ale to już w trakcie wędkowania. Natomiast zanim jeszcze do tego wędkowania przejdziemy, chciałbym Was zaprosić raz jeszcze na zawody FWA Drapieżniki 2.21. Okoń i szczupak wędkujemy za pomocą aplikacji Fiskę. Zgłaszamy trzy największe szczupaki, trzy największe okonie. Można dopaść w mega nagrody, prawie 7000 zł pula nagród. I normalnie zamknęliśmy już rejestrację 30 kwietnia, ale z racji tego, że była tak fatalna ta majówka, u mnie dzisiaj rano leżał śnieg, wczoraj to w ogóle spadło tyle deszczu, że o pół metra mi się poziom wody w jeziorze podniósł. Z racji tego, że ta majówka była tak fatalna, to jeszcze od momentu publikacji tego odcinka macie 24 godziny, żeby na te zawody się zapisać. One trwają do 9 maja, także jeszcze macie sporo czasu, żeby powędkować w tym weekend, także każdy trochę tego czasu znajdzie. Link macie w opisie. Dzięki wielkie dla wszystkich nowych, którzy się na te zawody zarejestrują i oczywiście dla tych, którzy już się zarejestrowali. Teraz nie przedłużam, zaczynam wędkować i porozmawiamy sobie w trakcie o tych wszystkich teoriach, które urodziły się w mojej głowie po pierwszym łowieniu. Każdy, kto śledzi trochę mój kanał, ten powinien poznawać już to miejsce. W zeszłym roku rozpoczynałem sezon właśnie tutaj. To jest mały zbiornik połączony z moją dużą ulubioną wodą i jestem tutaj nie dlatego, że biorą tutaj piękne szczupaki bez przerwy, non-stop, metrówki padają jedna za drugą. <laughs> Absolutnie nie. Po prostu jest to mniejszy zbiornik, gdzie temperatura wody będzie wyższa niż na tej mojej dużej wodzie, szczególnie teraz po tych wczorajszych deszczach i śniegach. Tam dzisiaj 5,6 stopnia ma tylko woda, tutaj 150 metrów dalej na zamkniętej przestrzeni ma 7,5 stopnia, także różnica jest naprawdę bardzo duża i jeżeli mają być trochę aktywniejsze ryby dzisiaj, to właśnie tutaj. Także pierwsza wskazówka po takim zimnym kwietniu To to, żeby szukać albo tych najmniejszych zbiorników, najpłytszych, tam gdzie temperatura wody będzie wyższa, albo jakichś zamkniętych zatoczek, najbardziej spokojnych miejsc, najbardziej nasłonecznionych, bo tam to życie pojawi się najszybciej. Tam się rozrusza drobnica, tam się pojawią pierwsze roślinności, tam te drapieżniki powinny być bardziej aktywne. Nie wolno odpuszczać głębszej wody, nie wolno odpuszczać waszych bankówek, nie wolno odpuszczać łowienia na większe przynęty, bo te ryby mogą odpalić w każdym momencie. Natomiast dzisiaj rozpoczynamy od takiej książkowej, majowej z początku sezonu miejscówce. Niewielki szattis, czeburaszka, mała kotwiczka na brzuchu i tutaj pomiędzy te trzcinki, jak najbliżej brzegu, powolutku będę go prowadził i zobaczymy, czy wyskoczy jakiś pajk. O, ależ branie delikatne, ależ delikatne branie. Zacząłem podpływać i w tym momencie puknął. O, ależ jest zraniony. Nieduża rybka, myślę, że 50 parę centymetrów i piekielnie delikatnie wziął. W ogóle zaskoczył mnie niesamowicie. O, myślę, że nawet pod 60 pajk. Trwają zawody, podbiorę go podbierakiem, zmierzymy, dodamy do zawodów, a potem oczywiście wypuścimy. <laughs> Jest pierwszy. No, tak jak widzicie, to nie jest podbierak przystosowany do takich maluszków, <laughs> ale lepiej mieć za duży podbierak niż za mały. Rybka już wypięta, lekko tylko za dziobek był zaczepiony, tak jak mówiłem, bardzo delikatne branie, także dobrze, że wędka zaamortyzowała to i w zasadzie wykonała większość roboty za mnie. Słuchajcie, żeby wziąć udział w tych zawodach, na które przypominam, możecie się zapisać jeszcze przez 24 godziny, musicie mieć aplikację Fiskę na swoim telefonie. Łowicie na swojej wodzie, pod warunkiem, że to jest woda publiczna, nie żadna prywatna, nie żadna komercja, woda publiczna. Łowicie rybę, rozkładacie miarkę, obok tej miarki kładziecie polski pieniążek, żeby było pewne, że tutaj przerwy między tymi centymetrami są rzeczywiste. Rozkładacie miarkę, rozkładacie rybę, kładziecie ten pieniążek, strzelacie fotę poprzez aplikację, zgłaszacie do zawodów, zdobywacie punkty i nagrody. I tak właśnie zrobię. Miarka rozłożona, ryba na pewno nie więcej niż 60 cm, także te 50 groszy nasze polskie będzie leżeć tutaj. Rozkładam rybkę, strzelam fotę i pierwsze punkty w zawodach FWA. <laughs> Łowię? 5 minut? 7? <laughs> Jest fajnie.
Ajajajajaj. Ciekawe, co mu się wydarzyło tutaj. Już troszkę zabliźnione, także to nie było parę minut temu. O, to jest dłuższa ryba, to jest 64 cm. Proszę bardzo. Pamiętajcie, żeby miarka była widoczna. Pieniążek i strzelamy fotę. Zdjęcie zrobione. Dodajemy. 64,5. Dalej. Wyślij zgłoszenie. Poszło. Rybka, tak jak widzicie, cała poharatana. No być może to są tarłowe jednak blizny. Być może próbował się tutaj wycierać z jakimś potworem i go niestety ugryzł. No, mam tylko nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że urośnie ta ryba jeszcze na większą. Kondychę ma fajną. Pięknie pochodził, pięknie powalczył, mimo tych zarysowań. Uff, lecimy, lecimy dalej. Bardzo rzadko stosuję takie zbrojenie, to znaczy krótkie dozbrojki z kotwiczką na brzuchu zamiast pojedynczych haków, to akurat stosuję często. Po pierwsze, bo to są zawsze trzy groty, zawsze można tą rybę zaciąć, <laughs> nawet jak się nie czuje brania, przyznaję się bez bicia, tego nie czułem, ale to tylko podkreśla to, jak ta ryba jest nieaktywna w takich temperaturach. Także stosuję tą niedużą kotwiczkę, raz przez większą skuteczność zacięć, a dwa, ona zazwyczaj podczas holu wypina się i te przynęty się nie niszczą. Natomiast mam dzisiaj bardzo niewiele tych dozbrojek. Byłem przygotowany na łowienie na grubo, no przyjechałem tutaj tylko ze względu na tą niską temperaturę, tak bym stał na łąkach teraz i łoił kotletami. Także żeby nie zmieniać bez przerwy przynęty, żeby nie zmieniać bez przerwy tego wkrętu, to zastosowałem tutaj czeburaszkę. Jak będę łowił trochę głębiej, zmieniam czeburaszkę na cięższą, łowię z opadu. Będę łowił płycej, to lżejsza czeburaszka. Będę łowił super płytko, wtedy ściągam czeburaszkę i shad teasy. W szczególności bez najmniejszego problemu można uzbroić w sam wkręt i on musi idealnie pracować bez żadnego obciążenia podczas jednolitego zwijania. Jeżeli Wam nie pracuje, jeżeli się obraca, jeżeli coś się dzieje nie tak, to znaczy, że macie albo za długą dozbrojkę, albo źle, krzywo odrobinkę ją uzbroiliście. Pamiętajcie, że jak nie ma tego obciążenia, to środek ciężkości musi być idealnie rozłożony, bo inaczej wtedy rzeczywiście ta przynęta nie będzie pracować. Jak zrobicie to dobrze? Musi pracować idealnie i jak widać wabić wielkie mazurskie, trochę krótkie, ale przyzwoite szczupaki. Jak już znajdziecie miejsca, gdzie właśnie nie ma tej fali, gdzie jest woda troszkę cieplejsza, gdzie są rzadkie te trzcinki, starajcie się posyłać przynętę jak najbliżej brzegu, jak najdalej w te trzciny, nawet za cenę co jakiś czas zaczepienia tej przynęty. <laughs> To tylko patyczek. Nie wiem, czy widzieliście, ale przy rzucie, w którym złapałem tego szczupaka, zaczepiłem o trzcinę, bujnąłem moją przynętę dwa razy, ona wpadła do wody i za sekundę ten szczupak zaatakował. Także Warto czasem zaczepić, wpłynąć po tą przynętę albo nawet urwać, ale łowić bardzo blisko brzegu, niż rzucać w bezpieczne miejsca, a po prostu nie mieć tych wyników. To są oczywiście wszystko wędkarskie teorie. Wiecie, jak to jest z tymi wędkarskimi teoriami. Czasami się <laughs> sprawdzają, czasami nie. Ale myślę, że to akurat taka podstawowa wiedza zupełnie. Każdy z Was o tym pewnie wie i każdy z Was pewnie to stosuje. Ale teraz dość gadania. Próbujemy dopaść kolejnego przyzwoitego pajka. Ach, jest cudownie. <laughs> Na przemian deszcz i śnieg. W teorii popołudnie ma być lepsze. Póki co się nie zapowiada, ale podobno ma być fajniej po południu, także zostaję i wytrzymajcie kciuki za kolejne szczupaki i za poprawę trochę tej pogody. Nie jest to jakiś potężnie mocny deszcz, no ale zalewa tutaj kamerę dosyć mocno. Do tego jest piekielnie zimno. Także krótka przerwa na jakieś tam jedzonko w krzaczkach. I czekam, aż się troszkę rozpogodzi. Niesamowite. W tym miejscu temperatura wody to ponad 9 stopni. Tu za tą góreczką jest mój otwarty zbiornik, ta główna część jeziora, tam jest tylko troszkę ponad 6 stopni. I wiecie, dla nas, dla człowieka, jak mamy jeden dzień 20 stopni, drugi dzień 23, to czasami nie czujemy różnicy w ogóle, bo to dochodzi wilgotność powietrza, dochodzi jakiś tam wiaterek i tak dalej, i tak dalej. Często tego w ogóle nie czujemy. Natomiast pod wodą 3 stopnie to jest przepaść. To jest tak gigantyczna różnica i w stopniu zaawansowania tarła, i w stopniu rozwoju roślinności, i całego robactwa, które gdzieś tam w bentosie żyje. Naprawdę przepaść absolutna. Także tam tarło może trwać w najlepsze, nawet tych 60-taków, Tu te 60 mogą być kilka dni, czy tydzień, czy 2 tygodnie już po tarle i tak trochę wyglądają te ryby, które do tej pory złowiłem, że one już to tarło odbyły, natomiast to są małe ryby. Ten dzisiejszy mój, no niestety największy. <laughs> Wczoraj miałem, czy przedwczoraj, 1 maja miałem 50 i 58 centymetrów, które teraz możecie zobaczyć. I także to są małe ryby, najprawdopodobniej samce już wytarte. One trą się krótko i na pewno to są ryby już, które odbębniły swoją robotę w tym roku. Natomiast duże szczupaki, musicie pamiętać, że im większa ryba, tym to tarło trwa dłużej. To nie jest tak, że wpada metrowa mamucha gdzieś tam w trzciny, zostawia całą ikrę w jednym miejscu i wraca na intensywne żerowanie. Absolutnie nie. Ikry jest mnóstwo, także te duże ryby często trą się wielokrotnie w bardzo różnych miejscach. Tu trochę ikry, tu trochę ikry, tu trochę ikry. Przerwa na przykład na 3-4 dni, żeby złapać siły, coś tam zjeść i znowu w tango ruszają te największe szczupaki. Także to tarło tych dużych ryb może trwać naprawdę bardzo, bardzo długo, także jestem wręcz przekonany, że na mojej wodzie te największe szczupaki jeszcze się nie wytarły, dlatego nie żerują na tych górkach, dlatego jeszcze ich nie widać. No i dlatego mam ze sobą dzisiaj teraz casting do 21 gram, małą gumkę i rzucam po trzcinkach. Oczywiście nie odpuszczam tym dużym rybom, dzisiaj spróbujemy, natomiast musicie mieć tą świadomość, że te duże ryby mogą jeszcze nie reagować, mogą jeszcze nie być gotowe. Są na pewno zbiorniki w Polsce, gdzie nawet te mamuchy już dawno się wytarły, ale są na pewno też takie zbiorniki, gdzie no niestety, ale trzeba troszeczkę poczekać. I nie mówię wam tego po to, żeby narzekać, żeby <laughs> popsuć wam humory, że nie ma sensu ruszać nad wodę. Zawsze jest sens, ale mówię wam o tym po to, żebyście uzbroili się w cierpliwość, żebyście nie załamywali się po pierwszym, drugim, trzecim dniu na wodzie bez brania, żebyście nie poddawali się, próbowali, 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 w końcu te ryby odpalą i bądźcie tymi, którzy będą w miejscu odpalenia tych drapieżników jako pierwsi z odpowiednim sprzętem, z odpowiednim nastawieniem, a wtedy może być naprawdę niesamowita historia. To może być tak, że te ryby nie biorą przez tydzień czasu i nagle tego ósmego dnia zaczyna się wielkie żarcie, takie jakie wam się nie śniło. Tego życzę sobie, tego oczywiście życzę wam, a teraz wam życzę, żeby Ejsik w końcu przestał gadać i obłowił tą mega fajną zatoczkę w ciszy, dopóki nic nie złowi.
To jest właśnie wędkarstwo. Przypłynąłem na ten zbiornik z nadzieją na sporą ilość brań z racji właśnie tej wyższej temperatury. Zaczęło się przepięknie, przyzwoity, nie jakiś tam duży, ale przyzwoity szczupak w zasadzie w pierwszych rzutach. No i 2,5 godziny później zatoczyłem koło po całym tym zbiorniku. Przepłynąłem wiele bardzo fajnych miejsc, obrzuciłem je dokładnie i nie miałem żadnego kontaktu więcej. <laughs> Tak to jest czasami, ryby w pierwszych rzutach, potem długo, długo nic, a czasami długo, długo nic i w ostatnich rzutach trafiamy fantastyczne ryby. Także raz jeszcze pamiętajcie, żeby się nie poddawać. Zrobię jeszcze tutaj kilkanaście rzutów, skończę ten odcinek i najprawdopodobniej odpalam silnik i ruszam na drugi koniec jeziora. Także czeka mnie godzina płynięcia, aż dopłynę do miejsca, w którym złowiłem pierwsze szczupaki w tym roku. Tam również jest cieplejsza woda, tam również jest więcej roślinności, jest trochę spokoju. A wracając zrobimy dużymi przynętami już wszystkie łąki, tak żeby się upewnić, czy tam czasem nie stoi już jakaś głodna mamucha. Popsułoby to wiele moich teorii, ale wcale bym się nie obraził. <laughs> Ostatnie rzuty i płyniemy na koniec jeziora. Tak jak widać, prognoza się jednak sprawdziła. Uspokoił się wiatr, przestał padać, zrobiło się troszkę cieplej. Niestety na górkach nadal niecałe 6 stopni woda, także wróciłem w miejsce, które 1 maja dało mi jakieś szczupaczki, nieduże, bo nieduże, ale coś się tutaj działo. Obłowię to miejsce dokładnie niedużą przynętą, a potem uderzymy na te górki. No przy takiej temperaturze bardzo, bardzo marne szanse są, że jakakolwiek ryba tam się trzyma, ale kto nie próbuje, ten nie łowi. A przez kolejne dni będziemy już kombinować, będziemy szukać innych rozwiązań. Być może zmienię wodę, być może ruszę za okoniem trochę, bo okonie też trzeba do zawodów zgłosić. Ja tylko przypomnę jeszcze, że nawet gdyby udało mi się gdzieś tam zająć wysokie miejsce, nagrody są dla Was. Ja organizuję te zawody, także o ile pojawię się gdzieś tam w rankingu, o tyle nic, niestety nic dla mnie nie ma. <laughs> Wszystkie nagrody są dla Was. A także w teorii nie walczę o nic, no ale chciałbym coś tam w tym rankingu, w tych zawodach mieć zgłoszonego. Ależ fajnie. Ależ fajnie. Przed chwilą wiało, lało, a tutaj bajka. Bajka.
Chyba przechwaliłem tą pogodę. <laughs> Dawno nie padało. Coś tam, Ejsik, mówiłeś, że prognoza się sprawdza i nie będzie padać już dzisiaj? No niestety, zatoczka nie dała żadnej ryby, żadnego brania. To tylko zaczep, nie denerwuj się, Ejsik. <laughs> No mam podniesione ciśnienie, marzy mi się chociaż jeszcze jakaś ryba dzisiaj, także większość czasu, jaki mi został, najprawdopodobniej to ten maluszek będzie leciał do wody. Raz, że tutaj wszędzie jest płyciutko i zależy mi na tym, żeby tą moją przynętę poprowadzić jak najdelikatniej, jak najwolniej. Niech ona tam płynie powolutku, ale jednak fajnie się wykłada. Domyślam się, że te ryby są nieaktywne, co zresztą widać po wynikach, także nie chcę za bardzo tutaj rzucać kotletami, tym bardziej, że jest tutaj jeszcze mnóstwo zeszłorocznej roślinności. Widziałem to już 1 maja, także te zatoczki tutaj wszędzie jeszcze obrobię dosyć delikatnie. No a też nie ukrywam, fajnie by było jeszcze jakąś rybę dzisiaj wyjąć, jeszcze jakąś rybę dzisiaj zgłosić do zawodów. Dzisiaj jeszcze delikatnie przede wszystkim, jutro być może na inną wodę pobawić się właśnie ze średnimi szczupaczkami, a z dnia na dzień ta temperatura musi się podnosić i szansa na te duże ryby musi wzrastać. Także to w kolejnych odcinkach, a dzisiaj jeszcze trochę drobnego rzucania, potem parę minut kotletowania i uciekam do domu. Mam nadzieję, że wasza majówka była lepsza niż moja, ale z drugiej strony ja też, poza tymi zaczepami, <laughs> nie mogę jakoś super mocno narzekać, bo prawdę mówiąc chyba nigdy w pierwsze 3 dni maja nie połapałem jakoś szczególnie. Nawet w zeszłym roku, kiedy te ryby udawało mi się w maju połowić, to wszystko było w późniejszym terminie. Nie teraz, także oby w tym roku było podobnie. Teraz zaczepy i maluchy, a potem potwory i mamuchy.
Dobra ekipa, ja jeszcze oczywiście nie kończę, kamera zostaje na klacie, łapię za ciężki, gruby casting, uciekam na tą górkę, natomiast mimo mojego optymistycznego podejścia do życia uważam, że szanse są niewielkie. Jeżeli coś się wydarzy, to wam oczywiście pokażę, natomiast nie będę was tym zanudzał, tym bardziej, że znowu zaczyna padać. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za dzisiaj. Mam nadzieję, że wasza majówka była lepsza. Ja następny wypad najprawdopodobniej planuję na inne jeziorko, żeby połapać trochę średniaków, a tutaj wrócimy, jak się odrobinkę ociepli. Wtedy kotlety polecą do wody i mam nadzieję, że powtórzymy zeszłoroczne majowe wyniki. Dzięki wielkie za dzisiaj, połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku FW.